Dziś opowiem Wam o kilku błędach użyteczności, które ostatnio udało mi się wychwycić na dosyć znanych stronach. Zaczynamy od naszego krajowego rynku, a konkretnie strony rządowej. Zwróć tutaj uwagę, mamy tu yy, wyszukiwanie yy, ksiąg wieczystych, ale o co chodzi? Zwróć tutaj uwagę na umiejscowienie przycisku wyczyść. Znajduje się on bezpośrednio przy polu wprowadzania numeru księgi. Jest to bardzo mylące. Ciekawe, ilu użytkowników wykasowało to pole, myśląc, że klikają przycisk Szukaj. Tymczasem przycisk Szukaj znajdziemy na samym dole i dodatkowo jest on oddzielony dosyć wyraźnym separatorem, co może sugerować, że nie ma on powiązania z polem do wprowadzenia numeru księgi. Ciekawie wygląda również brak kontrastu między przyciskami, wszystkie wyglądają tak samo. A dodatkowo zwróćcie uwagę na rozwijaną listę, gdzie mamy możliwość wyboru swojego miasta. I chodzi tutaj o brak możliwości wpisania pierwszych liter w celu szybszego znalezienia swojego miasta. Trzeba rozwijać, yy, przesunąć naprawdę długą listę rozwijania, by znaleźć swoje miasto. Niestety jest to bardzo częsty błąd na listach rozwijania właśnie yy, takie, można powiedzieć, wymuszenie scrollowania, zamiast wpisania tutaj pierwszych liter, gdzie yy, lista znalazłaby nam miasto, to niestety trzeba zrobić to ręcznie. Dobra, idziemy dalej. I mamy tu oficjalną stronę firmy Wizz Air i chodzi tu o nadmiar informacji. Wszystko tutaj krzyczy o naszą uwagę. Najważniejszy cel, jakim jest rezerwacja lotu, nie wydaje się tutaj najważniejszy. Zobaczcie, wszystkie przyciski w tym momencie mają ten sam kolor, dodatkowo nagłówki mają ten sam kolor, tak? I ta reklama wydaje się ważniejsza niż główny cel, jakim jest zarezerwowanie lotu. Idziemy dalej i mamy Facebooka. Moment, gdy jesteś już zalogowany na swoim koncie i chcesz zobaczyć listę swoich znajomych. Okazuje się, że wcale nie jest to takie łatwe. Link ukryty jest w lewym menu i widoczny dopiero po rozwinięciu Zobacz więcej. Dodatkowo w tym miejscu umiejscowiony. Dlaczego tak trudno znaleźć link prowadzący do listy znajomych? Wszak Facebook to portal służący do relacji społecznościowych i zarządzania kontaktami. Tymczasem na pierwszym planie są Tego typu linki, tak? Gdy coś jest trudne do znalezienia, należy do złej wykrywalności pod względem użyteczności. I kolejny przykład to Twitter. A właściwie okienko, które wyskakuje nam, gdy chcemy zarejestrować konto. Zobaczcie. Tego okienka nie można w żaden sposób zamknąć. Klikam na tło, nic się nie dzieje. Nie ma tutaj y, krzyżyka do zamknięcia, nie ma żadnego tutaj wyzwalacza, który mógłby zamknąć to okienko. Czy naprawdę trzeba opuścić, czy też odświeżyć całą stronę, by to okno zniknęło? Ale do tego Twittera, do tego okienka jeszcze powrócimy za moment. Tymczasem przejdźmy sobie na stronę główną komunikatora, komunikatora WhatsApp. I pamiętasz, jak w e-booku Przeprojektowani pisałem Ci o kontraście w tekście? Właśnie, zobacz na ten tekst tutaj. Jest ledwo widoczny, pisany małym fontem. Dodatkowo kolor blado-szary, jakby dla użytkowników z, nawet z małą wadą wzroku, wzroku może być tutaj nie do przeczytania. Ok. Wróćmy jeszcze raz na chwilę do Twittera i jeszcze raz do tego samego okienka. Zobaczcie, mamy tu rok i taka sugestia, że przy wyborze roku o wiele lepsze byłoby pole do ręcznego wpisania daty. Ponadto lista zaczyna się od bieżącego roku, a przecież nikt nie urodził się tutaj w początkowych latach tej listy, zatem konieczne jest przewijanie. I to tyle, jeśli chodzi o te kilka, można powiedzieć, drobnych, niedrobnych błędów yy, użyteczności na znanych stronach, a my szukamy kolejnych błędów na stronach. Jeśli też znacie jakieś yy, błędy na znanych stronach, jak najbardziej możecie podesłać w komentarzu do tego filmiku.